Hej, cześć, witajcie, witam w kolejnym odcinku z gry Humankind. Jesteśmy w 464 roku przed naszą erą. Jest już całkiem nieźle.
How do you do? Whoever you are.
Pomoc
This works. You have a deal.
humanitarna. Okej, otwarte granice raczej nie, tolerowanie potyczek raczej też nie chcemy.
This is unexpected. Excellent.
Zawsze możesz naruszać granice. Okej, czyli tego raczej nie chcemy. Tak czy inaczej gdzieś tam sobie ogarniać.
Starvation.
<gasps> Parsa ma głód.
I don't mean to nag, but the marks one leaves on history should not necessarily be from malnutrition.
Nie, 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 bo nam goście stąd uciekną. Bardzo niedobrze. Dwie tury. No nic, tu ogarniemy, żeby to było jak najszybciej w takim wypadku zrobione. I oczywiście być może dobrym rozwiązaniem byłoby właśnie wybudowanie portu, kolejnego zresztą. Bezczynna armia. Wy nie możecie niestety dalej tędy podróżować, a szkoda. Byłoby to fajne. Tu jest kolejne, tu są kolejne zajęte tereny. Was bym prosił, żebyście może płynęli dalej gdzieś w te rejony. Tak samo zresztą wy, o ile będziecie w stanie gdzieś tam w przyszłości. Stacjonuj. Was zrobimy w ten sposób. Wy już jesteście zwodowani. Także bardzo bym prosił, byście się przenieśli w te rejony i tutaj, moi drodzy, wyjdziecie i stworzycie posterunek. Wydaje się to bardzo fajna opcja. Dalej, bezczynne miasto Teby, żywność 21 jest na dobrym poziomie. Jeżeli chodzi o stabilność, niestety kuleje troszeczkę. Przydałoby się to naprawić. Tylko jak? Żeby to miało sens. Plus 5, plus 5. Okej. Najlepiej by było, żeby to było gdzieś tu, jak mam być szczery. Tak, wydaje mi się to być dobrym pomysłem. Ponieważ, dlaczego wydaje mi się to dobrym pomysłem? Ponieważ tu jest taki duży kawał, który trzeba minąć. Dzięki temu mogę wybrać albo tutaj tworzę jednostki, albo tutaj. I to według mnie jest bardzo, bardzo fajne. Morze w blasku księżyca. W ciągu kilku lat żegluga przekształciła się w twoim społeczeństwie z niebezpiecznego eksperymentu do cenionej umiejętności. Brzegi twojego państwa tętnią życiem, a wzdłuż nich pływają statki, których załogi znajdują drogę dzięki punktom orientacyjnym. Niektórzy doświadczeni marynarze zasugerowali jednak, że dzięki ustaleniu pozycji względem Słońca, Księżyca i gwiazd będzie można wypłynąć jeszcze dalej w ocean. Jak odpowiesz na tę propozycję? Zbierajcie. Postęp może wypływać z intuicji. Zbierzemy obserwacje nieba do naszych marynarzy.
Okej. Połowę, przez to dostaniemy, będziemy mieli tak naprawdę połowę obrażeń, jeżeli chodzi o nawet gdzieś tam głębokie morze. Szybka, cała szybkość lubią na rondzie, na rondzie, Nie, raczej to będzie fajne. Kurde. Wiecie co? Chyba to jednak wybiorę. Bo to jest plus 2 do szybkości ruchu na lądzie i na ruchu floty. I to jest na 10 tur, a to jest tak naprawdę tylko na też 10 tur. W ostatecznym rozrachunku na chwilę obecną wydaje mi się, że lepszym rozwiązaniem będzie najzwyczajniej w świecie, by mieć więcej jednak tych punktów ruchu, a nie koniecznie cokolwiek innego. Stanowiąc podwaliny istotnych postępów w inżynierii lądowej, hydrologia zapewnia podstawowe teorie na temat przepływu wody i cyklu hydrologicznego. Okay. Nieznana epoka wkroczyła w epokę średniowiecza. Frankowie. Ej. Dobra. Klasyczna. Czy ja jestem... Nie. Wielcy planiści, Egipcjanie. Nie jestem pewien. Jeszcze nie osiągnięto tej epoki. Nie wiem, czy to nie jest... Czy jakaś ta nie poszła po prostu już wyżej. A dlaczego? Przecież ja mam najwięcej punktów. Generalnie nie... A, żółci poszli. Mimo że mają mniej punktów sławy. W takim wypadku raczej to nie jest zbyt dobre. W sensie, no dla nich. <laughs> Dla nas generalnie jest spoko. 16 żywności w ciągu 4 tur. Poproszę. Bezczynna armia. Idziecie tutaj. Wyjdźcie może tędy. Tutaj. Podróżujcie. Gdzie wy jesteście? Jakieś takie trochę dziwne miejsce. Nie chcę takich pustych terenów. Bez sensu są puste tereny. Nie wiem, czy to mi coś da. Zaokrętowana. Jak to zaokrętowana? Aha, okej. Nie rozumiem. No i właśnie, tu musimy <laughs> daleko biec, żeby cokolwiek móc zrobić. Dobra, idźcie tędy.
The Franks have a reputation for being after either knowledge or territory. In other words, I suspect they'll be either a very good neighbor or a very difficult one.
Okej.
Wieść o twoim imperium dotarła do władcy Frankowie.
Greetings!
Przedstawcie.
This is where I greet you, impress upon you the wonder of my people, and tell you my ambitions, no?
Frankowie mają najwyższego władcę. To jest dość dziwne. Ekstrawertyk, chętny do nawiązania kontaktów.
Will we end the day friends or foes?
No dobrze, lojalny. Ceni praworządność i wierność. Nigdy nie złamie danego słowa. Nieufny. Ma tendencję do wątpienia w twoje intencje. Musisz się postarać, by go przekonać. Senduj, przekaż pułk wojownicy. Nie. Nie wiem, zrobimy to. Nie wiem. Mamy 400, no jedną, którą jakby funduszy im przekażemy. W sumie dlaczego nie?
Listen very carefully. I have a proposal.
Dobrze. Wydaje mi się, że tak czy inaczej jesteśmy na trochę lepszym poziomie rozwoju. Taką mam przynajmniej nadzieję. Kwestia jest tego, czy jest to prawda. W 100%. Co to jest? Naciski. O, proszę. Dobra. Co za tym idzie? Najlepiej by było to wszystko ogarnąć. Tutaj. Dobra. Kolejne, kolejne, kolejne nasze śmieszne rzeczy. Fortyfikację ogarniemy. Jak tak. Coś podejrzewam, że w najbliższym czasie może wystąpić jakiś problem.
Yes, greetings. I hope you don't mind if I stare.
Bardzo mnie zastanawia, dlaczego ciągle z nimi mamy jakieś kurde gadanki, traktaty, ambasada, przerwa techniczna. Okej. Jak to wygląda, jeżeli chodzi o nasze miasta? 18 żywności, 7 żywności, także tu się by przydało troszkę właśnie w to zainwestować, co właśnie też teraz robimy. A, 3 bezczynne armie. Nie wiem, chyba najlepszym pomysłem byłoby przejście tutaj. Tak mi się przynajmniej wydaje.
And he. I'm on it. Fall in.
Dobra. Wasze tereny i tak możemy cały czas tak naprawdę przemierzać. I bardzo chętnie to będziemy oczywiście robić. Tu by było fajnie się dostać. No ale to już w przyszłej turze. Na razie zostańcie tutaj.
Your people see it as a place of safety and a symbol of power. Only your friends know of the extensive wine cellar.
I bardzo dobrze. Okej. Armia zgubiona na morzu.
Zepsułem. Bardzo zepsułem. Za daleko poszliśmy. A ty kuźwa, gdzie płyniesz? Co z tobą jest nie tak? Dlaczego tak to zrobiłeś? Dobra. Wrak. Plus 50 wpływów. Pięknie. I możemy wrócić. <laughs> Dobrze. <laughs> Bardzo mi się to podoba. I jeszcze macie punkt ruchu. Bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Jak to dalej wygląda, jeżeli chodzi o Teby. 18 żywności, przemysł jest na dobrym poziomie. Wszystko mnie zadowala jak najbardziej. Dalej przydałoby się to. O właśnie, mamy to przyłączone. Przynajmniej powolutku będzie przyłączane. Stabilność jest no, na bardzo niskim poziomie. Pytanie się pojawia, jak możemy zyskać większą stabilność. Jakoś specjalnie, żeby nie... Okej, przemysł. O właśnie, to jest fajna rzecz. Studnia publiczna. Dzięki temu to ogarniemy. Tak, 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 poproszę. Armia zagubiona na morzu. Jednostki tej armii zostaną uszkodzone w następnej turze. To wiemy. Fortyfikacje. Fortyfikacje projektuje się, by zabezpieczyć miasto przed najeźdźcami i umocnić władzę w czasach pokoju. Odgrywają istotną strategiczną rolę w rozwoju mocarstw regionalnych. Paniali, paniali, traktaty. Nawiąż kontakty.
Your first treaty with an independent people.
Nawiąż kontakty.
Perhaps this is the start of a beautiful friendship.
I tutaj też chcemy. Dobrze, nawiązaliśmy kontakty, dzięki czemu chciałbym was powolutku, powolutku asymilować z nami. Pochwal używając wpływów i przekup używając funduszy. Tak, będziemy na tym poziomie działać, jak najbardziej. Sprzeciw. O Jezus Maria, dobrze. Propozycja umowy. Zobaczmy najpierw to.
Will we end the day friends or foes?
Dobrze, niech będzie.
There is.
Podpisz. Przemysł odmów. Raczej nie. Panie kolego. Pilne wydarzenie uderz. Rosnące rzesze wiernych. Religia imperium się rozwija, a szeregi jej wyznawców rosną z każdym dniem. Niektórzy praktykują wiarę, uczestnicząc w ceremoniach prowadzonych przez kapłanów, a inni oddają się indywidualnym obrzędom. Chcesz udzielić błogosławieństwa jednej z tych metod. No i tu bardzo mnie zastanawia, ponieważ z tego, co słyszałem, ma to wszystkie tego typu... O, orszak. Wszystkie tego typu rzeczy mają duży na to wpływ na to, co się dzieje. Tutaj raczej będziemy robić orszak, ponieważ no, stabilność
Gathering, sharing, Forming a community.
Przy dużym rozwoju jakby, przy mocnym rozwoju naszych...
Might I recommend throwing in a few feasts as well?
O, to moglibyśmy już niedługo. Pacyfista zyskuje sławę. Przy dużym rozwoju, dużej ekspansji niestety jest duża szansa na to, że prędzej czy później będziemy tego potrzebować. Dobra, wyjdziecie tędy jak tak. Trudno. Jesteście ledwo żywi. Wiem o tym, wiem. A dlaczego ty... Bez sensu. Po prostu bez sensu. Tyle ma do powiedzenia. Dobra, wyjdźcie tutaj. Was bardzo chętnie bym zwodował. Odkrywcy. Bardzo ładnie. Warlaw. Tworzenie posterunku. Już niedługo. Gwiazdki rolnika za sekundę będą uzyskane. Kolejne. To już mamy ukończone. Ok, czyli teraz najlepiej by było przejść w naukę. 36 zrobimy. Dobrze. Raczej nie mamy tutaj opcji, żeby kogoś przesunąć. Z przemysłu tu możemy tak naprawdę na jeszcze troszeczkę nauki pójść. Dobra. Trzy bezczynne armie. Idźcie tędy. Tutaj też mamy bezczynną armię. Gdzie bym chciał... Gdzie bym bambł? <laughs> Nie umiem mówić. Gdzie chciałbym was wysłać? Najpierw idźcie tędy. Dobra. Okej, kolejna armia może iść w te rejony. Tu przepłyńcie sobie. Dobra, miasto jest bezczynne. No i właśnie, żywność mamy, stabilność troszkę kuleje, ale to też nie jest jakoś specjalnie duży problem. Tutaj dzięki temu zyskamy bardzo dużo, tak naprawdę wszystkiego. Wiara dzielnica, bardzo ładnie, bardzo mi się to podoba. Są to ciekawe rzeczy. Ale najpierw możemy uczynić to. Dzięki temu będą większe wpływy na plac główny. Dobrze, dobrze, dobrze. Następną rzeczą będzie filozofia, bo to jest bardzo szybkie badanie, bardziej na tej zasadzie myślę. Zostały zniszczone, rozumiem. No niestety źle operowałem, ok? Źle operowałem tymi podróżnikami, także niestety tak to wyszło.
How do you do?
Monumentalni wykonawcy.
Ever since.
Niech będzie.
There is much to admire here.
Accepted.
Twoje naciski. Skąd ja mogę wziąć naciski? Aby zdobyć naciski, szpiedzy i posłowie mogą na terenach innego imperium szukać naciskowych informacji wywiadowczych, aktywne roszczenia, które twoje oraz inne imperia mają przeciw twojemu celowi. Odrzekanie się roszczeń zamiast przekształcania ich w żądania również może zapewnić trochę nacisków. Okej. Czyli tak, generalnie najlepiej by było, jak rozumiem, jako następną postać zrobić ambasadora. Okej. Bezczynna armia. W pierwszej kolejności to chciałbym przyłączyć. Pięknie. No i stabilność znowu spadnie do zera. Ajajajajaj, bardzo niedobrze. Tutaj przejdźcie. Tu możecie też zostać zwodowani tak naprawdę. Was gdzie wyślemy? Idźcie do Memphis. Czy nie, na razie wy będziecie tutaj siedzieć. Was chcemy dalej pokierować gdzieś w te tereny. W miarę możliwości oczywiście. Dobra. Memphis. 13 tur. Raczej nie. Raczej to za chwilę. Żywność, przemysł, nauka. Chciałbym dzielnicę naukową, ale chyba nawet takiej nie mogę wytworzyć <laughs> niestety. Żywność na rzeka. To może być fajne. Dobra, zrobimy to w ten sposób.
Debate and discussion are not the pastimes of the idle, but the actions of thinkers and movers who will touch every aspect of civilization.
No i proszę bardzo, mamy filozofię. Prowadząc głębokie rozważania nad z pozoru prostymi pytaniami o wartości, znaczenie egzystencji, rzeczywistość kultury, mogą lepiej zrozumieć świat i siebie same. Dzielnica badawcza. Gwiazdka epoki została odblokowana. Co za tym idzie, jeszcze jedną potrzebujemy, by tak naprawdę móc przejść na wyższy poziom. Teraz pytanko się pojawia, ponieważ żeby to zrobić, okej. Widzę, że w sumie jesteśmy blisko tego. Chyba na tym się nową religię. Czemu? Okej. Jak ja mogę to... Co ja mogę z tym zrobić? Potwierdź.
Dobra. Tu widzę, że szamanizm Egipcjanie, to my jesteśmy. Okej, czyli na naszą religię już niedługo może coś przejść. Okej, to mi się podoba, to mi się podoba jak najbardziej. Względem dalszej ekspansji chciałbym może jeszcze jakieś miasto założyć w miarę możliwości oczywiście. Na pewno tutaj chciałbym, żeby ktoś się przedostał. O kuźwa, nie tu. O Boże, koślawe ręce. Dosłownie. Bezczynna armię. Zebrano osobliwość. Idźcie tą stronę. Bardzo chętnie bym... O, pięknie! Pięknie. 50 i 40 nauki. Was bym wysłał tutaj. Idźcie w tą stronę. Podróżujcie do nich, przyjaciele moi sympatyczni. Was wyślemy tutaj z kolei. Odkryjemy sobie troszkę więcej terenów. Chciałbym zobaczyć, co tam ciekawego u was się dzieje, moi kochani sąsiedzi. Sąsiad, sąsiad. Raczej wam nie będę pomagać. No sorry, memory, ale nie. Dzielnica targowa, dzielnica badawcza może być fajną opcją. Plus 11. Jak to wygląda względem właśnie stabilizacja kuleje i to dość mocno. Plus 5, plus 2. Zobaczmy, czy tutejsza stabilizacja jak najbardziej. Plus 20 do stabilności. To jest bardzo dobre rozwiązanie. Asymilacja posterunku, podbój. Chyba tak, chyba tak. Amfiteatr to raczej jest na wpływy i inne takie dziwne rzeczy. Tebes wzburzone raz troje. Teby. Właśnie to robimy, moi przyjaciele. Musi tak być na chwilę obecną. Nic z tym nie poradzimy.
Let us formalize our mutual appreciation.
Zasobami luksusowymi.
This sounds like a good proposal.
Przyjmij, jak najbardziej. Raczej od nas to będą kupować niż my od nich. Dobrze. Dalsza podróż naszych armii ma się rozpocząć w tym kierunku. Okay. I tutaj bardzo chętnie chciałbym, żebyście wyszli na ląd w tym miejscu. Tak, poproszę. Czy tutaj coś jest ciekawego? Raczej nie. Idźcie tędy. Ja i tak mogę poruszać się waszymi drogami, także nie ma to większego znaczenia. Memphis. Lepiej by było, gdyby ktoś był w Tebach, ale no trudno. Nie poradzimy. Okej, dlaczego oni mają tak dużo siły wojskowej?
Nie rozumiem. Dobra, na małym lądku jesteście. Tu zostaniecie zwodowani. Gdy nie podniesie stabilności, dojdzie do buntu. Wiemy. Armia zagubiona na morzu.
Fall in.
Ej, wy już nie jesteście zagubieni na morzu. Możemy dalej podróżować. Tu dowiemy się najwięcej. Okej, nie za dużo tak czy inaczej. Czy wy możecie iść do Teby? Nawet macie całkiem blisko, niech będzie. Będziecie biegać sobie po mapie, a co? Jak się bawić, to się bawić. Drzwi wywalić, okno wstawić, jak to mówią. Pięknie. I tu wchodzicie tutaj. Nawrócony na nową religię. I to jest nasza religia, także to mi się bardzo podoba. Względem religii chyba też mamy bardzo fajne opcje, żeby to robić. Tutaj co prawda wzrasta, ale myślę, że prędzej czy później na tym też polu będziemy mogli ogarniać ciekawe rzeczy. Polis. Należy do władcy. Nie rozumiem, o co chodzi z tymi
No doubt this independent people possess sophisticated customs, rites, language, and beliefs.
gałęziami.
I do hope you're going to treat them well.
Okej. Frankowie.
Acknowledged.
Frankowie sobie dalej gdzieś tam egzystują. Daleko, daleko. Parsa. Żywność. Stabilność niestety spada. To mi się bardzo nie podoba. Ale były dwie, Ala i Alicja, ja wiem, ja wiem. Fortyfikacje. Stabilność, czyli studnia publiczna jest bardzo fajną rzeczą w każdym mieście. Memphis. Mapa nieboskłonu. Osiągnięcia naszego imperium na polu nauki są już dla nas źródłem dumy. Pewna rezolutna i przedsiębiorcza niewiasta z najbardziej prestiżowego ośrodka nauczania miasta Memphis podarowała ci atlas nieboskłonu dzielący gwiazdę na konstelacje. Ich obrotowy ruch, niegdyś domena zarezerwowana dla bogów, zaczyna się zwolna poddawać ludzkiemu poznaniu. Jak go wykorzystać? Militaryzacja, podzielenie się tą wiedzą z armiami naszego imperium może nam zapewnić przewagę podczas eksploracji. Plus za dwa zasięg wzroku. Inwestuję w naukę, nauka. Okej, edukacja. Przy odpowiednim finansowaniu dzieł to może zainspirować pokolenia artystów i myślicieli. Wydaje mi się to fajnym pomysłem. Dobrze. Jak to dalej wygląda? Ile jeszcze nam zabrakło ludzi? 32 do 34. Okej. Budowniczego. 3 dzielnice, żeby miało to sens. Masz odpowiednią... O, wybierz religię. Szamanizm Egipcjanie. Dzierżysz przywództwo religijne.
Buddyzm, chrześcijaństwo, islam, hinduizm, zaratuszanizm. Nie wiem. <laughs> Jak mam być pewien, mam być szczery, to nie mam pojęcia, co tutaj ogarnąć. Nie wiem, wydaje mi się chrześcijaństwo być najbardziej znaną opcją. Islamu nie będę chciał, bo nie. Buddyzm też może być fajny. Sumę nowego dogmatu. Wybierz religię. Okej. A, okej, dobra. Postaw substancje odurzające. Dzielnica religijna, jezioro, wody przybrzeżne. To wydaje się fajne. To wydaje się naprawdę fajne. Rzeka, dzielnica religijna, to też może być spoko. To będzie dzięki temu duża stabilność. No ale jednak żywność jest, wydaje się, lepszą. Buddyzm oparty na szacunku dla morskich bogactw. Dość dziwny wybór, mam tego <laughs> świadomość, no ale no cóż. Buddyzm ma nowy dogmat. Król Drizzt ogłasza dogmat, szacunek dla morza, tak naprawdę. Dobra, kolejną rzeczą tutaj chciałbym to ogarnąć. I dzięki temu chyba Memphis będziemy w stanie dołączyć. Tak myślę. Co tutaj mamy? Najwyższy władca Duszjanta. Okej, niech będzie. No dobra, ale na dzisiaj zakończymy. Dzięki serdecznie za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, łapę w górę nie żałujcie. No i cóż, do zobaczenia w przyszłych odcinkach. Było bardzo miło. Do zobaczenia i cześć. Pa. O, tutaj możemy zrobić, ale tym się zajmiemy w przyszłym odcinku.